Witajcie kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Dawno nie było bookhaulu, chyba przez jakieś cztery miesiące czy coś takiego, więc już czas. Mam chyba obok siebie gdzieś dwadzieścia kilka książeczek. No i jak zwykle podzielę sobie je pewnymi tematycznymi etapami i tak dalej. I zacznę od książek, które kupiłam w ostatnim czasie i już zdążyłam przeczytać. Jest ich całkiem sporo, więc jestem całkiem zadowolona z moich wyników. To nie tak, że kupuję i tylko odkładam na półkę, więc jest dobrze. I tutaj na początek weźmiemy sobie Następcę Tronu. Cały filmik odnośnie tej książki już się pojawił. Oczywiście mamy Holly Black, jest to pierwsza część bodajże z dwutomówki. Ona wyszła niedawno po angielsku i generalnie jest już przetłumaczona na język polski, ale na drugą część pewnie będziemy musieli troszeczkę poczekać. Ja nie ukrywam, że czekam z niecierpliwością, ponieważ ta książka bardzo mi się podobała, to jak Holly Black magicznie wplata swoje wątki, jakby te elfy, które tworzy, są jakby specyficzne tylko dla jej twórczości, jakby nie do końca dobre, nie mogą kłamać, natomiast gdzieś naginają fakty, starają się, żeby te istoty wokół nich jakby nagiąć do swojej woli. I tutaj w tej książce mamy akurat Suren i Dęba. Dąb pojawiał się w poprzednich tomach, czyli w poprzedniej trylogii Okrutnego Księcia. I Suren też była wspomniana, jakby była to drobna postać. Dąb już teraz jest dorosły i będziemy mieli taką jednowątkową fabułę, gdzieś tam oni jako bohaterowie jakby będą szli na północ, aby powstrzymać matkę dziewczyny przed tworzeniem jakby złych istot, przed, przed może jakąś wojną i właśnie wykorzystaniem złych mocy w stosunku do elfów i w ogóle tego całego świata. Tak, mam pootwierane wszystkie okna z tego względu, że jest po prostu mega <laughs> gorąco, także wybaczcie mi. Ok, czyli mamy tutaj Następcę Tronu, będę sobie tutaj te książeczki powoli odkładała i postaram się Wam dać linki do filmików, jeżeli już o, o tych książkach mówiłam. Potem mamy o kocie, który ratował książki, Sosuke Natsukawa. I to jest o chłopaku, którego dziadek zmarł, właściwie dziadek go wychowywał. Ten dziadek właśnie był właścicielem antykwariatu z książkami. Przez, dzięki temu dziadkowi nasz bohater jakby pokochał książki i jakby jest teraz dosyć skonfundowany, nie wie, jak ma sobie poradzić z tą sytuacją. Jakaś ciotka po prostu ma się nim zająć, osoba, której właściwie do końca nie zna, więc to wszystko jest dla niego trudne. Jakby on jest cichym chłopakiem, to jak odbierają go ludzie z klasy, ale mamy też ten magiczny wątek w tej książce w ogóle, która jest świetnie wydana po polsku, ma bardzo ładną okładkę. Tutaj też wygląda bardzo fajnie. Jakby mamy ten wątek gadającego kota, który zabiera naszego bohatera jako powiedzmy kolejnego właściciela tego antykwariatu aby pokazać osobom, które źle traktują książki, jak powinno się podchodzić do miłości do książek i tak dalej. I przez te kolejne etapy jakby nasz bohater znajduje taki, podejmuje pewne decyzje i widzi, jak mogłaby wyglądać jego przyszłość. Jakby bardzo dużo jest tutaj niuansów, zdecydowanie tutaj literatura piękna króluje, mimo że mamy ten troszeczkę wątek fantastyczny, ale książkę naprawdę warto polecić wszystkim czytelnikom i ludziom, którzy rzeczywiście kochają książki. Ale więcej nie będę Wam już mówiła na ten temat. I tutaj pewnie mamy, o, mamy kolejną książkę Wszystkie nasze klęski. I to jest akurat drugi tom i ostatni tom duologii od Amandy Foody i Christine Lynn Herman. I ten tom właściwie podobał mi się bardziej. Pierwszy tom to jest Wszyscy jesteśmy łotrami. I mamy tutaj turniej, w którym młodzi członkowie tych rodzin, czyli nastolatkowie, którzy zostali wybrani do tego turnieju, będą musieli się zabijać, aby uzyskać wysoką magię, ponieważ w tym świecie już jakby nie ma źródeł wysokiej magii. Okazuje się jakby, że informacje o tym turnieju wyciekły za pomocą książki, która została przez kogoś napisana, więc jakby media znajdują się w tym mieście. Ono w trakcie turnieju zostaje taką czerwoną kopułą, odcięte właściwie od świata, taką magiczną kopułą. No są tu różne takie elementy tego turnieju. Z punktu widzenia wielu bohaterów jest ta książka pisana, zmienia się powiedzmy energia pomiędzy tymi bohaterami, zmieniają się sojusze pomiędzy tymi bohaterami i rzeczywiście nikt nie jest do końca bezpieczny, więc możemy się też spodziewać, że, że powiedzmy nie wszyscy wyjdą z tego cało, mimo że część bohaterów chce jakby zakończyć ten turniej, część po prostu chce pozabijać pozostałych ludzi, żeby przeżyć. No jakby są to nie tylko biało-czarne postaci, bardziej też jedziemy po tym spektrum szarości, właśnie bohaterami stoi ta książka. Także polecam Wam tą duologię, drugi tom nawet bardziej mi się podoba. A jeśli jesteśmy złoczyńcami od M L Rio i tutaj mamy, nie ma takiej krzywdy, której by sobie nie wyrządzili. Mamy tutaj kilku bohaterów i jest to książka, która jest może, powiedziałabym, takim trochę thrillerem. Ciężko stwierdzić, ponieważ mamy bohatera, który za pewną zbrodnię, za zabicie jednego z osób, które będą w tej książce występować, został karę pozbawienia wolności na dziesięć lat. I on po tych dziesięciu latach wychodzi z więzienia i tak naprawdę śledczemu, który prowadził tą sprawę, opowiada, co działo się i jak doszło do tych wszystkich wydarzeń, które doprowadziły do śmierci jednego z tych, z tych osób. I tak naprawdę mamy tutaj kilku studentów, którzy są w bardzo elitarnej uczelni. Tutaj mamy tylko do czynienia z Szekspirem. W ogóle ta uczelnia jest dla bardzo uzdolnionych osób. Oczywiście mamy takie trochę dark academia tutaj i mamy te złożone relacje między tymi bohaterami, którzy jakby wpisują się w pewne ramy. Czyli powiedzmy ktoś zawsze gra króla, ktoś gra najlepszego przyjaciela, ktoś gra piękność, ktoś gra jakiegoś pomocnika nieważnego, a dla kogoś być może nie ma wcale roli. Więc jakby oni wpisują się w takie schematy i jakby są przyzwyczajeni do tych schematów, no i kiedy te schematy zaczynają się trochę zmieniać i ta energia w grupie po prostu zmienia swoje miejsce i jakby ta równowaga w tej grupie, no więc to zaczynają się tworzyć pewne, pewne niuanse i pewne negatywne wydarzenia, tak, które doprowadziły do tego, jak to się wszystko zakończyło. Także no, nie ukrywam, że akurat zakończenie tej książki uważam za półotwarte. Dowiadujemy się, kto zabił i tak dalej, więc to nie ma problemu z tym. Natomiast to półotwarte zakończenie jakoś tak ja nie, nie podpasowało mi, ale mimo wszystko książkę czyta się dobrze, mamy wstawki z Szekspira, jest dużo takich, powiedziałabym, odnośników właśnie do tych dzieł Szekspira, kto gra kogo. Dużo można niuansów pomiędzy wierszami z tej książki wyczytać i myślę, że tutaj świetnie to zostało zrobione. Legendy i latte od Travisa Baldry, też już mówiłam o tej książce, tutaj świetna wklejka w środku. I mamy tutaj takie fantasy, które jest takim cozy readem. I dlaczego jest to cozy read? Właściwie dlatego, że mamy naszą orczycę, którą zresztą, zresztą widzicie tutaj na środku, i ona otwiera kawiarnię. I mamy tutaj dosłownie rozdziały, które opowiadają o tym, jak przyjechała nowa maszyna do kawy, jak przyjechały te ziarna, jak, nie wiem, odmalowała, stworzyła taki stół właśnie we wnętrzu, odmalowała to wnętrze, czy jakby te wszystkie inne elementy, ona poznaje ludzi, którzy pomagają jej, nie wiem, z reklamą, w sprzedaży tej kawy, pomagają jej przyciągnąć klientów jakimiś słodkościami i tak dalej, i tak dalej. Także oczywiście nie ma tego, żeby była sama sielanka, jakieś rzeczy dzieją się po drodze, natomiast jest to bardzo spokojna lektura i język bardzo przystępny i super szybko się czyta, nie jest też długa, także zdecydowanie taka przyjemna, przyjemna lektura. Mam tutaj Lynn Skaber, teraz Skaber, źle na sto procent powiedziałam to nazwisko, i mamy Młodość, to jest jakby książka z ilustracjami Lizy Aisato. Ja mam już jeden taki album z tymi e, grafikami pani Aisato, który bardzo mi się podobał i jakby pomyślałam sobie, że fajnie by było kupić sobie tą książkę. Jest też druga książka, którą też będę Wam pokazywała, natomiast ta skupia się na nastolatkach i są tutaj takie pojedyncze właściwie opowiadania, pojedyncze czasem wiersze, no jest to bardzo różnie przedstawione. Tutaj mamy, cieszę się, że to ja mam lęki. Moje przyjaciółki nie dałyby sobie z tym rady. Jakby Problem, kiedy rodzic ma nowotwór, problem, kiedy rodzice się rozwiedli, stoimy pomiędzy jednym a drugim, problem, kiedy nowe dziecko pojawia się w rodzinie i tak dalej, i tak dalej. Kiedy koleżanki wydoroślały po wakacjach, a i, i co się dzieje, kiedy one, nie wiem, się zaczynają malować coś i tak dalej, i tak dalej, a my dalej jesteśmy w tym trybie, powiedzmy, bardziej dzieciństwa i chcemy w nim pozostać. Bardzo dużo różnych opowiadań, całkiem ładnie to jest zebrane i myślę, że raczej na takim spektrum smutniejszym, czyli raczej te problemy młodości, a nie, a nie tęcza i, i wszystko dobrze się dzieje w tych opowiadaniach, także, ale minimalnie może refleksyjna książka, natomiast myślę, że całkiem fajna na prezent, ponieważ mówię, ta oprawa graficzna, twarda, twarda okładka, bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Dalej i, i na końcu właśnie tych, które jeszcze czytałam, to jest Sydonia, Słowo się rzekło. Ja kiedy tylko zobaczyłam, szczerze mówiąc, Elżbiety Cherezińskiej nie czytałam. Jakby książki z takimi wątkami historycznymi, w ogóle powieści historyczne, to zazwyczaj nie jest moja bajka. Nie przepadam za językiem, który często w nich występuje, takim raczej archaicznym. Tutaj aż tak tego nie było widać. Bardzo ładnie się to zbiera. I rzeczywiście jest to historia przede wszystkim kobiety, która musiała sobie radzić z, z byciem samotną kobietą. Ona razem ze swoją siostrą po prostu były samotnymi kobietami. Po śmierci rodziców ich brat musiał się zająć jakby pewnymi rzeczami, które są zapisane im w testamencie, ich utrzymaniem. I jej brat nie do końca się z tego wywiązywał. I nasza bohaterka chodziła do sądów, próbowała się z nim sądzić, próbowała otrzymać te pieniądze, aby mieć w ogóle jakiekolwiek szanse na godne życie. Jako szlachcianka po prostu tułała się po rodzinie i nie jest to rzeczywiście zbyt pozytywna historia. Natomiast autorka dodała kilka smaczków, które rzeczywiście ciekawie ją dopełniają. No i co warto zdecydowanie tutaj powiedzieć, na końcu tej historii mamy też proces o czary. Jest to taka specyficzna historia, ponieważ mamy tutaj tego brata, mamy te zatargi pieniężne, mamy tę kobietę, która jest powiedzmy niezależna, chce walczyć o swoje, no i może być też niewygodna i jakby ten okres polowań na czarownicę. To wszystko całkiem nieźle się układa i czytać to bardzo dobrze, mimo że książka jest bardzo gruba i ma raczej małą czcionkę, ale bardzo duży research został w nią włożony, za to wielkie brawa dla autorki. No i co mamy dalej? W ogóle nie mam dzisiaj tak dużo tych książek, więc będzie spoko.
Mamy sześć szkarłatnych żurawi. To jest pierwszy tom książki Księżniczka na wygnaniu, zmiennokształtny smok, sześć zaczarowanych żurawi i niewypowiedziana klątwa. Wydaje mi się, że tutaj dziewczyna miała zostać wykorzystana w dniu zaaranżowanego ślubu. Jej bracia zostają przemieniani w żurawie. Jakby nie czytałam jeszcze, także z głowy Wam to teraz mówię, tak mi się wydaje, że tak to wygląda. I ona, jeżeli wypowie jakieś słowo, to jeden z, kiedy będzie próbowała powiedzieć, jakie straszne rzeczy jej się przydarzyły, komuś to opowiedzieć, to jeden, za każdym takim razem któryś z jej braci umrze, więc jakby dziewczyna ma związane ręce i nie może opowiedzieć o tym, co jej się przytrafiło. Także to świetna w ogóle jest ta okładka i cieszę się, że została wykorzystana, ponieważ wiem, że chyba jest to wydanie również w drugiej oprawie. Co tam mamy dalej? Mamy Dzień nastania nocy od Samanthy Shannon, czyli taka historia fantasy, która gdzieś tam przed, dzieje się przed Zakonem Drzewa Pomarańczy, czyli to jest taki tom przed. Generalnie książka, która ma no, miliony stron, bo tysiąc trzysta około, także no grubas niesamowity, ale ja ją zakupiłam w tym wydaniu w twardej oprawie, bo jakoś tak nie lubię, kiedy książki są dzielone na dwie, nawet takie grube. Bardzo ładne zresztą wydanie. Mamy smoki, mamy ten zakon, który ma walczyć. Natomiast od czasów pokonania bezimiennego na świecie nie pojawił się żaden wyrm, wyrm, wyrm. Walki z wyrmami. Wyrm. O Jezus Maria, nie wiem jak to o, o, od, odmieniać.
You dumbass.
Książka fantasy, smoki, niewiele jestem w stanie Wam na ten temat powiedzieć. Co mamy dalej? Dalej mamy Gniew i Świt. To jest książka, którą kupiłam właściwie na Allegro. Dlaczego? Ta książka została polecona na jakimś filmiku, dosłownie osoby, którą oglądam na booktubowym filmiku anglojęzycznym i, i bardzo się zdziwiłam, że mamy po prostu polskie tłumaczenie, bo wtedy oczywiście ta osoba, która o niej opowiadała, opowiadała o wersji anglojęzycznej i że jeżeli lubicie Dwór Cierni i Róż, to powinniście po to sięgnąć, bo tutaj też mamy jakby takie porwanie tej dziewczyny i, i właśnie ten motyw porwania, jakby zakochania się i to są też, powiedzmy, jest to historia też taka w takim świecie bardziej jakby legend tureckich, taki, taki vibe od niej mam. Więc no, Gniew i Świt.
René Ahdieh. Całkiem, wydaje mi się, że może to być spoko. Khalid, osiemnastoletni kalif Chorasanu, jest potworem. Co noc bierze sobie nową małżonkę, by o poranku owinąć jedwabny sznur wokół jej szyi. Kiedy ofiarą Chalida pada szesnastoletnia przyjaciółka Shahrzad, dziewczyna poprzysięga mu zemstę i zgłasza się na jego kolejną oblubienicę. Shahrzad zamierza nie tylko ujść z życiem, ale też raz na zawsze zakończyć okrutne panowanie kalifa. Jakby ciekawy wątek, nie ukrywam, ale no książka sobie poczeka jeszcze na swój, swój czas, ponad czterysta stron, całkiem grubas. Dalej mamy taki sobie thriller. W snach to ja trzymam nóż i kupiłam go gdzieś mniej więcej w trakcie, kiedy kupowałam tą książkę z, wiecie, If We Were Villains, tak? A jeśli jesteśmy złoczyńcami, tak, o której już mówiłam. I jakoś razem kupiłam to, ponieważ też mamy spotkanie po latach, mamy sześcioro przyjaciół, czyli też taki jakby wątek, gdzie będą jakieś przeskoki czasowe i, i gdzieś tam jest morderstwo. No i kto z tych osób zabił, czyli znowu taka zagadka w tym rodzaju. Ja bardzo lubię tego typu książki, dlatego W snach to ja trzymam nóż też dołączyło do mojej kolekcji. W ogóle nie mówię na tym kanale za dużo o thrillerach i kryminałach, a czytam ich też sporo. Chyba muszę zacząć, okej. Okay. Dalej mamy Szkołę Aniołów od Tony Hill. Powieść gotycka w stylu Cienia Wiatru Zafona. Ja w ogóle uwielbiam powieści gotyckie i takie klimaty. Z tego względu też po nią sięgnęłam. Jakby okładka jest świetna. To była właściwie premiera, więc nie do końca wiedziałam, czego mogę się spodziewać. I nie wiem do końca też, jakie są obecne oceny. Natomiast no, jakoś mnie ta książka przyciągnęła. I tutaj będzie też jakby poszukiwanie odpowiedzi z jakiejś sprawy sprzed lat i będzie jakiś dziennik. Młody psychiatra wraca po studiach w Wiedniu do Barcelony, by pokierować placówką, w której są leczone chore dusze. Jej ozdobiony rzeźbami aniołów budynek ma jednak w sobie coś przerażającego. No i wiecie, jakby ten budynek, jakby to zawsze taki umiejscowienie akcji w tych powieściach gotyckich ma bardzo duże znaczenie, więc też szczerze mówiąc nie mogę się doczekać. Jedyna dwutomówka, o której będę teraz rozmawiała, to generalnie jest właściwie taki erotyk. W ogóle bardzo mnie to śmieszy, bo tutaj mamy niegrzeczne książki. Wytrwałość dzikich kwiatów i Odrodzenie dzikich kwiatów. I to są okładki takie kwiatowe. Ja uwielbiam takie kwiatowe okładki, bo jak jest okładka z jakimś chłopem, wiecie, bez koszulki, to jakoś tak nie przyciąga mnie to w ogóle.
Generalnie niegrzeczne książki teraz wstawiają hot level na, z tyłu. Nie wiem, czy na wszystkich książkach i od kiedy, ale to mnie zaciekawiło. Po prostu hot level jest trzy. Nie wiem na ile, ale trzy. I tutaj są takie płomyczki w, z serduszkami. I tak naprawdę tutaj to jest historia chyba z różnicą wieku, ponieważ dziewczyna, która właściwie skończyła szkołę, ma się zajmować jako taka babysitter, czyli opiekunka, dziewczynką, która jest córką jej sąsiada. Tak mi się wydaje, że to tak to wygląda. No więc wiadomo, będzie taki romans z różnicą wieku. On ma chyba trzydzieści jeden lat, no ona pewnie jakieś dziewiętnaście. Także wiecie, zakazana miłość. W prezencie dostałam Babel w tej okładce, która uważam, że jest niesamowita. Tutaj mamy te czarne strony, no wygląda to wręcz bosko. Cena porażająca, dlatego sama chyba bym sobie nie kupiła, ale nieważne. Tutaj mamy też ten plan Oxfordu, ponieważ mamy naszego bohatera, który do tego Oxfordu przyjeżdża. Tutaj mamy też w pewnym sensie taką magię słów, znaczenie słów, specyficzne właśnie ten system, który tutaj działa. Dżentelmeni, jakby te wyższe klasy, też Dark Academia w pewnym sensie i też z nutką magiczną. Także tak to wygląda. Jeżeli chodzi o magię słów, no to mamy też Hanię Czaban, czyli e, Ostatnie światła gasną i zdecydowanie ta okładka mnie przyciągnęła. To jest książka, która jest oznaczona jako dwanaście plus, co uważam za całkiem fajną sprawę. Jaką siłę mają słowa i co się stanie, gdy odkryjesz, że posiadają magiczną moc? To jest jakaś dziewczyna, która właśnie ma taką moc, że jest auktorką. To jest bardzo, nie wiem, czy to auktorka, czyli to jest takie bardzo dziwne słowo, no ale wiadomo. Czyli potrafi wpływać na rzeczywistość za pomocą wypowiadanych słów. Tam będzie jakieś stowarzyszenie, ona będzie ścigana, będzie uciekała, ktoś tam jej pomaga. No taki, takiego czegoś możemy się po tym opisie spodziewać. I zasadniczo otworzyłam w pewnych miejscach i wydaje mi się, że trochę będzie... No, sposób pisania jest na razie dziwny. Jak tak przekartkowałam i parę zdań przeczytałam, ale być może, być może jak już przeczytam, to Wam powiem coś na ten temat. To jest pierwszy tom z iluś, więc gdzieś tam nie mam spiny, żeby, żeby do niej bardzo wracać i, i gdzieś tam, żeby pchać się tutaj. Ale Przynajmniej pod kątem wydania zdecydowanie wygląda to ciekawie. No zobaczymy, zobaczymy, czy, czy treść spełni moje oczekiwania. No i ostatnia, ostatnia książeczka to jest Pokrzywa i kość. Tutaj mamy bohaterkę. Bardzo dużo nagród w ogóle dostała ta książka. To jest laureatka nagród Hugo i Nebula. Poleca ją na okładce Travis Baldree, czyli chłop od Legend i Latte. Co mnie przyciągnęło do tej książki, to to, że wiem, że jest tam kościany pies i jest kura, która jest opętana przez demona, czy coś takiego. I mamy jakąś magię, naszą główną bohaterkę. Wydaje mi się, że to nie będzie stuprocentowo poważna fantastyka. Ja lubię takie fantastyczne książki, z których można się pośmiać. Ja bardzo lubię generalnie fantastykę z humorem. Także mam duże oczekiwania do tej książki, z tego względu, że miała dużo nagród, no bo wiadomo. Też e, dużo ocen na Goodreadsie troszeczkę byłam skonfundowana na początku, ponieważ e, widziałam tą książkę w totalnie innej okładce, więc jak się pojawiła w zapowiedziach, to, to nie wiedziałam, co to jest, ale gdzieś tam kropki potem mi się w głowie połączyły. Także Pokrzywa i kość. Pewnie będę o niej mówiła, jak już uda mi się ją przeczytać, ale to pewnie nie będzie w najbliższym czasie, ponieważ lista książek, które mam do czytania, wydłuża się cały czas, ale i tak jestem z siebie dumna, bo chyba z sześć przeczytałam z tych dwudziestu dwóch, które Wam pokazałam, czy dwudziestu trzech, coś takiego. O, i jeszcze... A, spoko. Moja pamięć, ja i moja pamięć. Mamy Królestwo Złowrogich, które zaczęłam czytać. To jest ostatni tom od Kerry Maniscalco. I zaczęłam i przerwałam gdzieś po, nie wiem, bodajże może pięciu rozdziałach. Po prostu mnie nie wciąga na razie i odłożyłam na półkę, bo wydaje mi się, że nie ma sensu mm, zmuszać się do czytania czegoś, co Wam w tym momencie nie leży. Także no niestety, dobrze, że jest oznaczone dla czytelników osiemnaście plus. Bez ładu i składu na razie. Tak nie łączą się te wątki jakoś tak. Um, Emilia wydaje się, czyli nasza główna bohaterka, taką mimozą, z-, która się totalnie zmieniła od poprzednich tomów. Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to odczytywać. Także, także może, może jeszcze się przełamę i, i skończę. Także to już naprawdę chyba wszystkie książki, które ostatnio kupowałam i dajcie znać, czy coś Wam się podoba. Dużo, dużo końcówek serii. Tutaj. Oh my god. Nie, zaraz, zaraz, zaraz. Odnośnie końcówek serii. Tak, no tak, bycie sprytną nie jest moją dobrą stroną. Mamy jeszcze jedną pu-, pulę książek.
Okej. Tutaj mamy drugi tom tej młodości, o której mówiłam, czyli Dorosłość od Lynn Skaber. Tego nie czytałam jeszcze, ale tak samo jak w tym poprzednim odnośnie młodości mamy grafiki od Lisy Aisato, które naprawdę dodają bardzo dużo um, właśnie tym wnętrzu. Od dorosłości, jako że jestem dorosła, troszeczkę więcej będę wymagała. Zobaczymy, czy rzeczywiście ta książka spełni moje wymagania. Mamy kolejny tom od Stephanie Garber, czyli Ballada o nieszczęśliwej miłości. Bardzo magiczny świat. Ja na razie jestem na Caravalu w dalszym ciągu na trylogii, więc to zdecydowanie będzie musiało poczekać. Mamy Serce wojownika słońca, właściwie same kolejne tomy już teraz. To jest kolejny tom tej córki bogini księżyca, którą tu widzicie. Powiedzmy bardziej jakby z legend azjatyckich książka bierze. Gdzieś tam nawet widzicie, jak to wygląda z okładki. I wiele więcej nie jestem Wam w stanie powiedzieć, ponieważ nie czytałam pierwszego tomu. Ale Wam teraz przelecę przez te książki szybko. Inheritance Games. Dosłownie ostatnio otrzymałam, jak tylko generalnie pierwszy tom i drugi wyszedł, to od razu je czytałam, także to Inheritance Games po prostu czeka na swój moment. Jak obecną książkę skończę, to natychmiast biorę się za tą, ponieważ jestem ciekawa, jak te sekrety, jak te wszystkie zagadki zostaną rozwiązane właśnie w tym ostatnim tomie, jak ten wątek miłosny się potoczy i tak dalej. Także zdecydowanie jestem zainteresowana. Mamy This Wicked Fate, czyli dziewczynę, która ma w sobie magię ziemi i tutaj widzimy ją na okładce. Dziewczyna w okularach, ciemnoskóra, także coś, co jest dosyć nowatorskie w fantastyce. Raczej zawsze mamy do czynienia, najczęściej oczywiście, z heroinami, które są blond włosymi, długowłosymi i bladolicymi kobietami. Także to jest rzeczywiście fajnie, że autorzy wychodzą naprzeciw jakby potrzebom, że nasz, nasze bohaterki też często y, na przykład nie są heteroseksualne i tak dalej, także gdzieś rozszerzamy ten repertuar. No i teraz zupełnie już naprawdę ostatnią książką, bo nie mam tu dodatkowych książek, jest Korona Popiołów od Mary Woolf. To są kroniki Atlantydy, mamy anioły, mamy jakieś skarby, artefakty, jakiś wątek miłosny, czyli to, tego wszystkiego możemy się spodziewać po tej trylogii. Zresztą grube książeczki, dosyć. No i też, też jak tylko będę miała całą przeczytaną, to pewnie do Was wrócę z jakąś większą recenzją. No i teraz to już naprawdę jest wszystko. <laughs> Teraz to już naprawdę jest wszystko, obiecuję. Także tak, dziękuję Wam, kochani, za uwagę. Jeżeli wytrzymaliście do tego momentu, to Was podziwiam i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!